W dzisiejszym odcinku Simon został wyrzucony przez jakąś dziewczynę z domu.
Przeprowadziliśmy się do nowego domu i ja urosłem.
Teraz Jerry.
Teraz ja mówię.
Że jest o łapce.
Co babce?
Łapce w górze!
A łapce, ja usłyszałem babce. I pamiętajcie o łapce w górę pod tym filmem.
Mów. I.
I subskrypcji z dzwoneczkiem.
I.
Sprawdzimy, czy oglądaliście.
Śniadanie! E,
A. E, e, co to jest, Jerry?
Co się drzecie?
co, co wy tu robicie?
Dajcie spać.
E, e, Jerry, chodź, miła pani, która nas przygarnęła, nam śniadanie chce zrobić.
No dobra, wstań już, no.
O Jezu, proszę pani, trochę śmier...
Eee.
Znaczy, pachnie to śniadanie, tak?
To tak śmierdzi. O Boże.
Cicho, cicho, cicho. E, dobra, to usiądźmy.
No, no, dobra.
E, to dziękujemy pani, że dała nam pani noc tu przespać. Naprawdę było ciężko ostatnio, bez domu i w ogóle.
Torcik.
Torcik macie? Ej, ja też chcę, ale pani coś robi. Nie jedźcie tortu teraz.
O, dobry torcik miał.
Ten tort to była dekoracja.
E,
Nie, no co ty?
O, macie ciasto mojej roboty.
o, mm, ciasto z- majerankowe, ale pychota.
O, ale to pysznie wygląda. Dawaj.
E, o kurde, czy to z guacamole?
Jak smakuje? Smakuje? Dobre, prawda? Dobre.
Zarąbiste, dawaj całe.
Ogólnie to chciałabym was zapoznać z kimś. Chodź, chodź tutaj, chodź, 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 no. No. E, To jest e,
O,
Co to jest?
Baby Rusek, Little Rusek e, i ogólnie to, e, to jest mój syn.
ale little. Mhm. O, to może zapozna się z moim, bo mój kole- mój syn nie ma przyjaciół. Ej, to masz!
No, na pewno będą się dobrze bawili.
Zapoznajcie się, tak?
Chodź tutaj.
Kto to jest?
Nie wiem, jakiś little Rusek. Ej, no nie, złapał go, co jest?
Nie no, tata!
Co ty z nim robisz?
Chodź, pobawimy się.
Ej, czemu on go zabrał?
Tylko wróć o dwudziestej!
O, dobra, do dwudziestej się pobawią Jerry, to będzie spoczko.
Dobra, to, to jest dziwne, co tu się dzieje.
Dobra, to my co mamy robić, proszę pani?
Siedzieć.
I, i co, i tyle?
I tyle? Dobra, zjem sobie to ciasto w sumie. Z betonu czy bez?
Maci!
O, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Czy ja słyszałem jakiś krzyk? Chyba nie.
No właśnie chyba się darł Simonek.
Chodź powoli!
Dobra, ja pójdę, Jerry, nie, ty nie, nie.
Co tam się dzieje? Pójdziesz?
Mogę?
Dobra, to ja zostanę.
A, dobra, pójdę, ona i tak czyta coś. Dobra. Simonek, co się dzieje? Czemu krzyczysz? Simonek, halo. Ej, co to się dzieje?
Ej, zrzuciłem go z szafki na łóżko.
Ej, ale no nie baw się tak moim synkiem.
Tato jeszcze jeździł na mnie, siadał mi na plecach.
Ale to tylko zabawa, otrzep się.
A, y, zabawa, tak?
Tak.
No zobacz, tato, co on mi robi, chodzi za mną.
Ej, co wy się tak drzecie?
Dobra, to biorę cię, synku. Ty zdradziłeś mojego syna, rozumiesz?
Ale to tylko zabawa była.
Się zgadza z moim wnuczkiem.
Y,
To nie była zła rzecz.
y, a.
To panią że
Zrobił bardzo dobrze. To, to przez Simonka wszystko.
Y, no, Simonek, ogarnij się może.
On go, on go
Fairout, nie kłóćmy się z nią, bo nas wyrzuci.
Dobra, Simonek, idź się baw z, z, z
zmusił do tego.
To pani kłamie, tak?
Little Ruskiem. Dobra, chodź, Jerry, po, po prostu zjedzmy torcik.
Łe, łe.
E, ej. Dobra, pójdę tam jeszcze raz, bo Simonek chyba płacze.
Słyszysz to? Co tam się znowu dzieje?
Ja cię kręcę. Czemu wy ciągle się kłócicie? No, już mam dosyć.
On mnie pobił!
On się powie...
Jak cię
Pobił cię.
Ja pobiłem...
pobił?
E, Simonek nigdy by na, ko na nikogo
Kłamcia!
Dobra, zamknę drzwi, żeby ona nie słyszała.
ręki nie podniósł.
Nie, on mnie pobił, uderzył mnie, o tutaj.
E, kurde, czemu go uderzyłeś, Simonek?
Nieprawda, sam się to zrobił.
E, może zawołamy mamę, bo może coś się stało.
No może lepiej nie?
Mamo, mamo! Ruska!
Tak, dzień dobry.
Ach, to dobry pomysł.
E, dzień dobry, tutaj Rusek ma problem. No, Jerry, śmierdzisz.
Dobrze, co zrobiłeś?
On mnie pobił, tutaj w rączkę.
Ojej.
Co to za mały ocie, zaraz dopadnę.
Nie, nie, ale proszę zostawić
Zapraszam. Cho-
Nie, ale spokojnie,
mojego syna.
porozmawiamy w toalecie, porozmawiamy w toalecie.
spokojnie!
No, co się stało, tak?
O.
No i co mamy porozmawiać?
Dobrze, a więc, a więc e, do widzenia.
Co? Halo, wy- wypuśćcie nas, kto zabrał permisję?
Otwierajcie! No co to ma być?
Nie, nie. Co się dzieje z Simonem? Simon, Simon! Zabrał Simona, widzisz? Wziął go na rączki.
Zabierają, widzę, widzę, widzę to. No wypuść to, co...
Nie, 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 nie. Tu nie ma okien w ogóle, czemu okien nie ma w tej łazience?
Dawaj! Przez drzwi!
Jerry, nie, no i nas zamknęli tu.
No co ty?
Mam pomysł, Jerry. Robię trick z innej galaktyki.
Dawaj, rób ten trik, to pokaż to.
Sit. A! Bóg.
Udało ci się?
A, utknęła mi głowa!
Ej, weź mnie złap, złap mnie, dawaj, złap mnie!
Jerry, zginę tu! O, przychodzę. O, jestem.
Jest! Udało ci się, weź mnie, weź mnie!
Jak szczupak. Tam jest nasz synek, szybko!
Właśnie są za oknem, szybko!
O ty babko, idź stąd, babko. D- Dobra, ona chyba ledwo co robi. To szybko, Jerry, chodź na, gó- na dwór.
Nie wiem.
Gdzie jest ten mały Rusek?
Gdzie on... Ej, samochód tam jest jakiś po lewej, patrz!
Nie, ale oni nie pojechali. Czekaj.
Nie?
Gdzie oni są? Ty, Rusek!
A.
A masz, a
Czemu on mnie uderza?
Co ty robisz, ruski dziecko?
masz.
Czekaj, uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Odsuń się stąd!
Ama! Oje, pomachałem ci, sorry, nie ta emotka. Wypadł stąd! A, a!
Ała, ała.
Spadaj, Rusek. Co się stało z Simonem? Simon?
Co?
<laughs>
What the...
Co? Jak ty wyglądasz?
What the... Yy, Simon?
Co jest z Simonkiem?
Tata.
Yy, czemu wyglądasz jak
Co jest dziwne.
Chowadźmy się.
stary... Co?
Chowadźmy się.
Gdzie? Mnie to wywalone w tą całą rzeczywistość Bloxburg życie. Kupiłem r- za Robuxy kasę, wiecie?
Co kupiłeś?
Kupiłeś?
Tak, złamałem rzeczywistość Ro- Bloxburga życia.
Dobra, dobra, on jest dziwny, Simonek, chodź, wezmę cię lepiej.
Wiecie co? I mam teraz pomysł, że ko koniec tej serii, gdzie jesteśmy biedakami. Koniec tego! Nam nową działkę, tak! Wiecie? I w tym momencie wydaję pięćdziesiąt tysięcy na działkę Peaceful Living, wra, wra, wra.
No to kupuj, kupuj!
No co, idziemy sprawdzić, jak jest w środku? trzy, dwa.
Ja pierwszy, otwieraj mi te drzwi!
To jest nowy dom ekipy!
Co?
Tu będziemy teraz nagrywać odcinki, tu będziemy z kibla nagrywać, jak y, spędzamy dziesięć godzin w kiblu.
Zarąbisty jest! Wow.
Tutaj na przykład y, mamy, o to pokój czerwony, czyli mój.
Pokój.
Tutaj jest pokój e, Simona, czyli garaż. I na przykład to już wszystko z tego domu.
O, spory jest.
<laughs> Skoro mamy dom, to ej!
Obraz namalowałem.
Co jest z Simonem?
Co on robi?
Baby Simon już nie jest baby, już jest
A.
Urósł, co się stało?
medium. O, Simon, jak ty wyglądasz teraz?
Czemu go...
O, <laughs> tutaj jest.
Simonek, no co ty z nim robisz? No ja go wezmę, chodź.
<laughs> Nie. Dobra, weź. Bęk i wyglądamy już jak kozaczki
Przebrany,
O, to jest
normalnie.
no zobacz, jak ja teraz wyglądam.
życie.
Ło, no i...
A co robią ludzie, którzy mają domy w końcu? Bo ja nie wiem, ja nigdy nie miałem domu.
Że wydają pieniądze na głupie rzeczy?
Mam sześćset dolarów, a miałem jedenaście przed chwilą.
Y, y. Tu, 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 tu.
Co? Jak to sześćset?
Simon?
Simon, czy coś kupiłeś?
Simon?
Czy ja coś kup... Nie, nie, czemu tak sądzisz?
Pokazuj. Nie gadaj, kupiłeś auto sobie.
Y.
Zabawki, nie, nie.
Nie, nie, nie zabawki, nie, nie. No chodźcie, pokażę. Otwórz, tatusiu, pokażę ci.
Ale ty wydałeś naszą całą kasę, czy ty jesteś normalny?
No ale, ale to nasz, nasz szczytny cel, chodź tutaj, patrz, zobacz.
Mogliśmy to na inne głupoty. Sztycny...
Co to jest?
Co to jest dziura? Ja... I to ma sens, Simonek.
On tu kupił?
No, no to, i to ma sens, bo to jest gaming room i ja tutaj z Ruskiem będę grać, bo się pogodziliśmy.
Jakim Ruskiem?
Ale tu nie ma...
No, z Ruskiem.
A on przypadkiem nie ma swojego do domu, w tym tego bogatego?
No, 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 nie ma tata, ta stara baba go wywaliła, no nie ma gdzie mieszkać.
Nie, nie, ale gdzie on jest w ogóle? On... O, jest tam!
Tu nawet dachu nie ma. O, Rusek.
Ale...
Hej, mogę z wami zamieszkać? Jestem biedny.
Yy...
No zobacz, tata, jaką ma czapkę.
Jerry, ja myślę, że to jest niemożliwe, ja z nim nie będę mieszkać.
Co z tym robimy?
Nie widziałeś, co on ci zrobił wcześniej?
A co z tym? Co to jest w ogóle, no?
Ej, on tańczy, zobacz, Zoek tańczy. O Jezu, takie pomysły ma.
O, chodź tutaj, Jezu, otwieraj te drzwi, ojciec.
Nie, no czy oni znowu tu...
Co jest? Nie, nie,
O.
Co wy robicie?
nie, nie, nie wchodzisz z nim.
Z- Czekaj, on tutaj zostaje, a jak nie, to wychodzimy we dwójkę. Masz rozgryź. O Jezu.
E, no to wychodzicie we dwójkę, ja nie będę tak... No nie, no Rusek jeszcze na moim
No
Jak, jak we
pokoju.
co on ci...
dwójkę?
Co on ci położył się twoim... Wynoła stąd! Dobra, wiesz co, ja go stąd zabiorę.
Nie.
Nie.
Umiem gotować, ja wam coś ugotuję.
No, w sumie to nie chcę mi się jeść tych gruszek.
Co znowu dokujesz takiego, no?
No. Dobra, ugotuj nam coś, ale nie zostajesz tu na dłużej. Chodź, Jerry, poglądamy. Co to jest za jajecznica, czy co?
Gotowe już to jedzenie, czy co? Ile mam czekać?
To nie wygląda, Jerry, dob- za
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilka.
Wujek, mam gotowe, patrz.
dobrze. To wygląda jak papka.
To ty co, Simonek, robisz? Co ty
O, też,
Co im...
masz na te...
też będę gotować.
Nie, ja jestem wegetarianinem, ja tego nie jem.
Odłóż to!
O, o, Rusek. Co to jest, Rusek? Porcji bierzemy wszyscy, dobra. Co to jest? Spaghetti a bolognese. Mmm. Mmm, nawet spoczko. Mhm.
Czekaj, chyba skosztuję.
Mhm, smakuje?
No. Wow, ej, dobry to jest, ej.
Ej.
No, a może... Można będzie robić jedzenie, co?
Ej, dobre, na serio było dobre.
Mm, no zarąbisty, serio!
Kurde, Rusek, ty to umiesz gotować. Dobra, zostawiamy cię, możesz tam gotować codziennie, jak ci się będzie chciało. O,
Ej, ty wstawaj!
o, co jest?
Fairout! Seria, no serial mieliśmy oglądać, pamiętasz?
A, ten serial, dobra, idę.
Chodź, też przed chwilą wstałem właśnie.
Mhm. Oj, dobra. Weź tu pilota.
Dobra, ja no odpalasz tą telewizję?
Odpalisz ten serial.
No ja nie widzę, czy tam coś leci. Ej, faktycznie, nie ma...
Ej, czemu tu nie mam telewizora?
Cze- Czemu nie ma... Co się stało? Gdzie ty dałeś telewizor?
Ja nic nie robiłem z tym.
Ej, a tu czegoś nie było czasami?
Czy... Rusek, myjesz zęby o trzeciej w nocy. Co wy robicie o trzeciej w nocy? Halo?
Czemu nie ma mebli tutaj? Co to jest?
Kto zabrał wszystkie meble? Zabrał stół, przecież tu był stół przed chwilą, no.
Dobra, jak myślisz, kto mógł to zrobić?
Mm.
Co jak myślisz? Pewnie ten tutaj, Rusek, ty! Ukradł nam wszystkie meble i
Rusek, czemu ukradłeś nasze
Ja nic nie
telewizor.
meble?
zrobiłem, przysięgam.
E...
Nie, nie, a co, co, Simonek?
Simonek?
Co ja, człowieku, ja sobie jem, am.
Nie, dobra, raczej Simonek nie. To tylko Ruska może być wina. Rusek, czemu to ukradłeś?
Nie, to był Jerry. Widziałem
Jerry?
Co ja?
go.
Przecież ja... Ty jesteś chyba jakiś poważny.
Jeszcze raz się to powtórzy, to wypadasz z domu, rozumiesz? Ja będę trzymać oko na Jerry'ego. Dobra, Jerry, wracajmy spać, bo i tak nic nie obejrzymy. Okej, Simonek śpi, dobra. Teraz musimy sprawdzić, czy Rusek coś zabrał, dobra?
Co sprawdzić? A, tak, tak.
Czy... Czy Rusek... Co on tu robi? Rusek, co ty tu robiłeś?
Y, co mnie budzicie?
Czemu siedzisz w szafie?
Ja śpię.
A, dobra, on tu spał. Co to jest? Czemu nie mam żadnych mebli?
Czemu tu jest tak pusto?
Rusek!
No mówię ci, że to ukradnie, przecież mnie tu nawet nie było.
Dobra, nie, Rusek, wypadasz z tego domu. Dlaczego nas okradłeś?
Y, nara!
Ej, no nie, wracaj tu.
Tylko to...
Wyłączyłem światło jeszcze, chodź tu, wracaj.
Chodź tu!
Dobra, Jerry.
Uciekł.
Nie wiem, co teraz mu zrobimy. Meble nam wszystkie zabrał, Simon jakiś gaming... Ej.
Co? Co są nasze wszystkie meble?
Jeszcze nawet nie mógł przenieść tego do domu. Ja cię kręcę.
Co ty tu odwalasz, ty Rusku?
Ej, to jest mój dom.
Nie, dobra.
Spadaj się stąd.
Ty nie... No zobacz, nasz telewizor ukradł.
Nie. Dobra, Jerry, musimy to zrobić. Rusek, wypadasz z naszej rodziny.
Y, dlaczego? Dlaczego to robicie?
No bo nas okradłeś.
No właśnie.
To raczej logiczne. Nara. Dobra, to co? Musimy teraz to wpakować do domu.
Nosimy to.